Zima nie zamierza nas opuścić przynajmniej do końca tygodnia. Dobry wieczór Państwu, Marzena Słupkowska. Nadal pozostaniemy na skraju niżu z nad Adriatyku i Włoch. W strefie ciepłego frontu atmosferycznego jedynie na wschodzie kraju zaznaczy się wyż rosyjski i to właśnie dzięki niemu jest tam szansa na chwilę ze słońcem. Pozostaniemy w dość chłodnej, ale wilgotnej masie powietrza. W nocy sporo przejaśnień i bez opadów od Podlasia po Bieszczady. Na pozostałym obszarze przewaga chmur, z których będzie padać śnieg najmocniej na Dolnym Śląsku i w Sudetach. Lokalnie do ośmiu centymetrów białego puchu. Nad ranem w wielu miejscach utworzą się mgły, niektóre z szadzią. Przed południem trochę jaśniej od Mazowsza po Małopolskę. Poza tym dużo chmur i będzie padać śnieg chwilami intensywnie. Od ziemi lubuskiej po Śląsk i Sudety pokrywa śnieżna będzie bogatsza o kilka centymetrów. Temperatura dość wyrównana, około zera, nieco chłodniej na Przedgórzu Sudeckim, minus trzy stopnie. W drugiej części dnia odrobina słońca głównie na wschodzie kraju. W pozostałej części coraz słabsze opady, gdzieniegdzie przejaśnienia, ale razem z opadami nocnymi na Śląsku i ziemi lubuskiej może przybyć miejscami nawet około piętnastu centymetrów świeżego śniegu. W czwartek niebo szczelnie przykryją chmury z wyjątkiem północnej części kraju. Śnieg, ale słaby, będzie padać w województwach południowych. Temperatura bez większych zmian. W piątek niewielkie opady śniegu na wschodzie. Na pozostałym obszarze sporo słońca i delikatnie powyżej zera. Ważna informacja dla miłośników gór i śniegu. Miesiąca, a może nawet jeszcze dłużej, powinny utrzymać się doskonałe warunki dla narciarzy i fanów białego szaleństwa. Do zobaczenia.